35 lat świetlnych od nas znajduje się układ L-98-59, który ma 4 potwierdzone planety skaliste i prawdopodobnie piątą, ale ważne w tym układzie jest to, że wygląda podobnie do naszego Układu Słonecznego. Oczywiście jeśli zakończymy na tym, że ma planety skaliste, to wtedy jego wygląd jest podobny. Oczywiście są też inne różnice. Przykładowo skale odległości są różne, a także wszystkie znane planety L-98-59 są sklasyfikowane jako superziemie. Oznacza to, że są to skaliste światy większe niż Ziemia, ale wciąż mniejsze niż Neptun. Co teraz? Mamy układ planetarny, trochę podobny do naszego, ale czy można tam mieszkać lub przynajmniej go odwiedzić? Właściwie tak, ale w przyszłości, bo jeśli chcemy polecieć już dzisiaj, będziemy potrzebować dużo czasu i energii, bo najszybszy pojazd kosmiczny, jaki istnieje, zwany Parker Solar Probe, może lecieć z prędkością 393 044 km na godzinę, co oznacza, że potrzebujemy około 96 103 lat, żeby dostać się do tego układu. Tak, to dość duża liczba. Ktoś może zapytać, hej, ale znamy też inne układy planetarne, które są bliżej niż L-98-59. I tak, to prawda. Ale jak one wyglądają? Czy mają jakieś skaliste planety? Czy mają gwiazdy, które nie eksplodują w niedalekiej przyszłości? Czy mają ekosferę? No i właśnie, najpierw wyjaśnię, co to jest ta ekosfera? Definicja brzmi następująco. Strefy nadające się do zamieszkania to odległość od gwiazdy, w której woda w stanie ciekłym może istnieć na powierzchniach orbitujących planet. Strefy nadające się do zamieszkania nazywane są również strefami złotowłosej, gdzie warunki są odpowiednie. Nie jest ani za gorąco, ani nie jest za zimno. To pierwszy warunek. Co dalej? Jako kolejny wymóg możemy wybrać rozmiar i masę planety, ponieważ nie możemy tak po prostu wylądować na innej planecie z płynną wodą i powiedzieć: dobra, teraz żyjemy na tej planecie. Musimy wiedzieć, jak dużą ma masę i rozmiar. To ważne, ponieważ jeśli chcemy tam wylądować i zamieszkać, musimy znać przyspieszenie tej planety. Na Ziemi jest równe 9,81 metra na sekundę kwadrat, czyli 1g, więc dobrze by było mieć podobne przyspieszenie. Gdyby przyspieszenie było niższe, czyli przykładowo jak na Marsie, to nasze ciała by osłabły. W skrócie, kości byłyby bardziej podatne na uszkodzenia, mięśnie by zmalały, co spowodowałoby słabszą siłę, większy wysiłek przy prostych pracach, ogólne szybsze zmęczenie organizmu oraz gdybyśmy z jakiegoś powodu postanowili powrócić na Ziemię, to nie skończyłoby się to dla nas za dobrze. Natomiast gdy przyspieszenie byłoby większe od 1G, załóżmy, że przyspieszenie wynosiłoby 2G, wówczas na początku mielibyśmy problemy z samodzielnym poruszaniem się. Każdy skok czy chociażby wchodzenie po schodach byłoby bardzo trudne, a upadek z przykładowo 1 metra mógłby poważnie uszkodzić ciało człowieka. Następną rzeczą, którą trzeba uwzględnić, jest atmosfera. Jak wiadomo, każdy lubi przebywać w otoczeniu siarki unoszącej się w powietrzu, trujących gazów oraz ciśnieniu 1000 atmosfer, tak jak to jest na Wenus. A tak na poważnie, przydałaby się, podobnie jak z grawitacją, przybliżona atmosfera do ziemskiej, a dokładniej to ciśnienie wynoszące około 1 bar przy powierzchni. Również to, z czego jest zbudowana. Jak wiemy, nasza atmosfera składa się z 21% tlenu, 78% azotu i 1% innych gazów, więc teraz mamy kolejny warunek. Oczywiście możemy zbudować bazy kosmiczne, ale oznacza to, że nie możemy swobodnie się poruszać po powierzchni bez jakiegoś skafandra. Teraz porównanie podobne jak przy przyspieszeniu. Gdyby stężenie tlenu wynosiło poniżej 21%, dajmy na to 16%, mogłoby dojść do niedotlenienia organizmu, co mogłoby wywołać niechciane skutki. I na odwrót, gdyby stężenie tlenu wynosiło powyżej 21%, to wtedy zbyt wysoki poziom tlenu, jaki panowałby na hipotetycznej planecie, mógłby uszkodzić tkanki płuc. Małe pęcherzyki powietrza w płucach mogłyby zacząć wypełniać się płynem lub po prostu przestałyby się napełniać. Płuca nie mogłyby wtedy normalnie pobierać powietrza, mogłoby to utrudnić wysyłanie tlenu do krwi. Toksyczność tlenu również powodowałaby objawy ze strony ośrodkowego układu nerwowego. Teraz jeszcze dam kolejne założenie. Gdyby skład atmosfery był identyczny, ale różniłby się jedną rzeczą – ciśnieniem. Gdyby wynosiło, dajmy na to 90%, to już wtedy mogłoby sprawiać problemy w ogólnym działaniu. Co jeszcze trzeba zrobić? Możemy pomyśleć tak, już spełniamy te trzy warunki, więc co jeszcze może wpłynąć na ludzkie życie na innej planecie? To miejsce wybranej planety w galaktyce. Tak, to też jest ważne. Jeśli polecimy zbyt blisko centrum galaktyki, promieniowanie z centralnej czarnej dziury nas zabije. Jeśli polecimy za daleko, zabije nas promieniowanie kosmiczne. Skoro już mówię o promieniowaniu, to musimy wziąć pod uwagę rozmiar i rodzaj gwiazdy, wokół której krąży planeta. Istnieje 7 podstawowych typów gwiazd. Najlepsza byłaby gwiazda typu G, no czyli taka jak nasze Słońce. Niskie promieniowanie i stosunkowo stabilne. Czerwone karły, czyli gwiazdy typu M, byłyby gorsze, ponieważ wytwarzają dużo promieniowania, ale za to mają najdłuższy czas życia. Mamy też jeszcze supergiganty, czyli gwiazdy typu O. Są stabilne, za to ich czas życia trwa najkrócej. Jest oczywiście o wiele więcej warunków, które planeta musi spełniać, ale powiedzmy, że faktycznie znaleźliśmy tą jedną planetę, która wygląda podobnie do Ziemi. No i co dalej? Robimy wszystko, co potrzebne, aby wyruszyć w kosmiczną odyseję, ale wciąż jest jedna przygnębiająca rzecz, którą na ten moment nie pokonamy. To czas podróży.
Nawet gdybyśmy wybrali najbliższy układ planetarny, czyli Proxima Centauri, swoją drogą gwiazdą w tym układzie jest czerwony karzeł, to i tak podróż zajęłaby tysiące lat. Na koniec podsumowując to, co do tej pory powiedziałem. Można żyć na innych planetach, ale czeka nas jeszcze wiele przeszkód do pokonania, jeżeli nie znajdziemy planety identycznej do naszej.